Siema.
No, siemanko.
Co tam, WL chcesz zdać?
Tak, chciałbym WLK. To można dać WLK?
Można.
To prosiłbym kolego.
No powiedz coś.
Halo, halo?
Dobra. Jeremi?
Jeremi, Jeremi.
Siema.
Siemka, wariacie. Chciałem tu wbić, dać WLK, wiesz, pograć, bo kolega mi ten serwer polecił.
O kurde, Jeremi, co jest?
Wszystko w porządku, co u ciebie?
<laughs> Dobrze, nie? Kiedyś się spotkałem na jakimś WLO-fie, ale perma dostałeś.
Oj, to niestety.
Nie chciałem pogadać. No, od razu rozpoznałem cię, kurde.
No teraz, no, grać, grać, wiesz?
A co, ty chcesz tu grać i tak sobie nagrywasz odcinek?
Chciałbym tu wbić, bo kolega powiedział, że to fajne macie roleplay, a też macie ponoć fajne skrypty, więc serwer ma szansę przeżyć, nie? To nie jest taki WLO, co upadnie po tygodniu, tylko taki, co może dłużej funkcjonować. Temu tu chciałem wbić, nie?
No akurat fajne skrypty, mi też się podobają. No dobra, to czekaj. Okej, to powiedz imię i ile masz lat.
OOC?
No.
Kornel? 18 lat.
Mhm. Dobra, a jaki masz pomysł na postać?
Cywil RP. I chciałbym odgrywać z kolegą mechaników. Mechaników, znaczy nie, nie mechaników, sorry, złomiarzy. Nie wiem, czy kojarzysz Krzykacza i Jedka, co zbierają złom.
Nie, nie kojarzę.
Taki program był w Polsce, nie? To byśmy chcieli tylko odgrywać, wiesz.
Aha, no.
Ja bym odgrywał Krzykacza, darłbym mordę, no bo to w sumie pasuje do mnie, nie? A kolega jest Edkiem, czyli ma prawo jazdy.
No, no, no.
Ja bym nie umiał samochodem kierować, więc zawsze musiałby być on, nie? Byśmy odgrywali złomiarzy, byśmy zbierali złom po mieście. I na przykład też chciałem coś takiego ogarnąć, to kiedyś zrobiłem, że mamy swój ten jakby addonowo mamy swoją firmę i na przykład złomujemy tam samochody, wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm. Rozumiem, dobra.
I na przykład byśmy tak działali jako taka skorumpowana firma i na przykład byśmy ludziom złomowali samochody, nie?
Mhm. Kreatywnie, dobra. A czytałeś regulamin?
Czytałem, czytałem.
Okej.
Przygotowywałem się.
Dobra. Powiedz może na początku, co to jest imersja.
Imersja jest to wczucie się w coś. Przeważnie to jest tylko i wyłącznie na serwerach, wczucie się w postać, ale też się można w inne jeszcze wczuwać, nie?
Mhm. Dobra, no dobrze. A co oznacza konsekwentne prowadzenie postaci?
No ja to ogólnie rozgałęziam na dwie rzeczy. Jedno to jest to ogólnie, że jak grasz w crime na swojej postaci jednej, to grasz na tej postaci do końca crime. Nie nagle z crime'u na policję przechodzisz. A drugie rozgałęzienie to jest takie na przykład, że masz peda grubej postaci, to nie biegasz, jak wypijesz energetyka, tylko wiesz, grasz nią konsekwentnie, czyli jesteś gruby, to nie możesz ciągle jak biegać, nie? Łapiesz zadyszkę, łapiesz kolkę. No wiesz, no grubasy nie biegają.
No tak, tak. Bardzo dobrze. Dobra, a na czym polega zasada poszanowania życia?
To też rozgałęzia się na niektóre rzeczy, na przykład, że jak ktoś do ciebie celuje, to się poddajesz, albo na przykład słyszysz strzały w jakimś miejscu, to się oddalasz, a nie idziesz w stronę tych strzałów. No szanujesz swoje życie, ponieważ to nie, wiesz, nie bierzesz tego jako to, że masz BW, odrodzisz się, tylko że masz jedno życie, nie?
No tak. Dobra. Bardzo dobrze. Dobra, teraz trochę regulaminu. To powiedz mi, czy możesz wrócić do akcji agresywnej po udzielonej pomocy przez medyka?
No to wszystko zależy od tego, czy pozwoli mi administracja. Jeżeli akcja jest ustalona z administracją i na przykład admin pozwala na, no nie wiem, na przykład jest jakiś, nie wiem, przejmowanie zrzutu, albo nie wiem, jakiś event, można, admin pozwoli, oczywiście można, ale ogólnie to zależy od sytuacji, zależy od akcji.
Mhm.
Zależy od pozwolenia administracji, czy mi admin pozwoli i jaka jest akcja.
Dobra. A jakbyś miał powiedzieć nie albo tak, jak w regulaminie jest?
Ja bym powiedział, że nie można brać powiedzieć. Czyli medyk miał liczyć, to staje by, no, ja bym wjechał na trzeciego, nie?
No
To staje, no okej.
nie można.
Logiczne, tak jest na większości serwerów.
Dobrze. Dobra. A może sobie, patrz, na przykład masz pistolet, nie?
No.
I odgrywasz na mi, że go wyrzucasz, ale masz go dalej w ekwipunku, to możesz tak zrobić? W sensie masz go wtedy, czy nie? Przy sobie.
Jak odegram, że wyrzucam pistolet na ukośnik mi idu, tak?
Tak, na mi, ale skryptowo przy sobie go masz.
Z tego co czytałem regulamin, to nie było nic z tym w regulaminie nic z tym nie było. Z tego co czytałem, że nie można odgrywać, raczej nie było nic powiedzianego, że nie można odgrywać wyrzucenia itemu na midu, ale zakładam, że na waszym serwerze jest tak, że jak się ma item fizycznie w EQ, to się go ma fizycznie.
W sensie,
Musiałbym go kliknąć F2 i wyrzucić. Też zależy, jakie macie EQ.
no tak.
Jak macie kafelkowe i ten item nie znika, to jest w porządku, to z tego wyrzucę, nie? Jeżeli macie EQ staromodne, no to item raczej zniknie, nie?
Mhm. Tak.
Ale raczej by mi się wyobrażało, raczej bym sobie to wyobrażał tak, że trzeba na kafelkowym EQ wyrzucić, nie? To co robię, to robię.
No trzeba wyrzucić, no. Skryptowo, wiadomo. Dobra. A można na przykład u nas odgrywać osoby chore psychicznie?
Jeżeli jest pozwolenie administratora, jest to jakiś fajny, fajny powód, jeżeli na przykład nie wiem, jest jakaś eventowa, na przykład coś, nie wiem, coś głupiego, śmiesznego, będzie to jakiś, nie wiem, <clears throat> jakaś fajna akcja, jeżeli pozwoli administracja, to tak.
Tak, dobra. Możesz przekazywać wszelkie jakieś dobra majątkowe pomiędzy postaciami?
Nie, to będzie metagaming.
Mhm. Dobrze.
Może na przykład używać przedmiotów frakcyjne, jak nie jesteś w tych frakcjach?
A co mamy na myśli o...
Na przykład jakieś GPS-y policyjne, coś takiego.
No zależy, że macie rozwiązanie, że na przykład GPS-a można przerobić na GPS-a organizacyjnego, czyli na przykład załóżmy, nie wiem, no to raczej nie, no po co to kogoś chyba że na przykład bierzemy policjantowi GPS-a i go szybko wyrzucamy, żeby nie było widać go na mapie, nie?
Nie, raczej.
U policjantów. No to taka akcja oczywiście, ale no tak to po co mi to jest?
Tak, tak, tak.
Po co mi bodycama nosi, po co mi GPS, po co mi te rzeczy, nie?
No tak, tak, tak. To.
Chyba że jest jakiś skrypt, który jest na przykład, nie wiem, rozwinięty, nie? Na przykład przerobienie GPS-a na GPS-a dla swojej tam, nie wiem, organizacji.
Mhm. Dobrze. Okej. To powiedz może, z czego u nas nie można okradać graczy? I to nie jest telefon, znaczy ten karta SIM, jedzenie, picie.
Zakładam, że nie można okradać ludzi do zera, czyli nie można im brać wszystkiego, bo nie ma to...
<chuckles> Tak jak ty to robisz?
Tak, nie można tak robić, ponieważ jest to nieimersyjne, po co brać gościowi wszystko.
Nie, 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 nie. Chodzi, znaczy też dobrze mówisz, ale ogólnie tak regulaminowo. U nas są takie dwa, jeden podpunkt, w którym są zawarte dwa podpunkty. Czego tak nie można okradać? Z czego nie można okradać graczy? Namyśl się na spokojnie.
Ale to jest rzecz, którą mamy u siebie w ekwipunku, czy taką ogólnie?
Jakby to jest twoje na pewno, nie? To w ekwipunku tego nie masz, o.
Jedyne, co mi teraz przyjść do głowy, to taki podpunkt z większości serwerów, że zabrania się wymuszania wypłacenia pieniędzy z banku, nie wiem, przepisywania mieszkań, samochodów.
Mhm.
Jak coś takiego macie, no to coś takiego może to jest.
Tak, tak. Mhm, tak. Dobra. A możesz, od ilu medyków na służbie możesz ich porywać? Albo funkcjonariuszy?
Od trzech, z tego co czytałem, od trzech.
Tak, od trzech.
Czytałem to.
A jaka jest maksymalna ilość osób na akcję hostylną?
Oj, tu się mogę pomylić, bo coś to mi nie kojarzy się, ale mi wydaje się mi, że to jest 6.
No sześć. Dobrze. Mhm.
<clears throat> A możesz rozpoznać osobę zamaskowaną na podstawie głosu?
No jeżeli nie zmieniła ubrań, jeżeli go nie moduluje, nie stara się w ogóle jakkolwiek się ukrywać, no to wydaje się mi...
Nie tak regulaminowo po prostu, na przykład widzisz tą osobę drugi raz.
Mhm.
Ty tam wiesz, o C wiesz to, ale tak i C, czy możesz go rozpoznać na podstawie głosu? Po prostu.
No to wydaje mi się, że nie, nie?
No nie.
Jeżeli moja postać go nie zna in charakter, no to słabo, to taki metagaming.
No nie. Mhm. Dobra, a patrz, jedziesz sobie z kolegami pełnym autem, nie ma miejsca.
Mhm.
I jest piąty kolega. I czy wy sobie możecie go wziąć na kolanka?
Siedzimy w ilu samochodzie? W czterech? Są cztery miejsca?
No, czteroosobowe auto, nie ma, wiesz, bo w GTA nie ma pięcioosobowych.
No to nie wiem. Niech do bagażnika sobie wejdzie, nie? No bo raczej na ręce będzie słabe.
Nie, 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 tak nie, nie, no, nie możesz go wziąć do bagażnika, po prostu, czy możesz go wziąć na ręce, do auta, na rączki, na kolanka.
No wiesz, no uważam, że nie, ale jeżeli by to było fajne odegrane na przykład, że ukośnik mi siada na środkowe miejsce z tyłu, no bo wiesz, logicznie jak się spojrzy na auta w GTA, to każde ma z tyłu środkowe miejsce, nie?
No tak,
Z tyłu. Tutaj można by to było odegrać, na przykład ukośnik dół, czy się zmieścił, nie? I na przykład traja, ukośnik traj.
no tak, no na przykład, no dobra, ale tak regulaminowo.
No to powiedziałbym, że nie.
No nie, dobrze. A jakie znasz komendy narracyjne?
Komendy narracyjne.
No,
Me, to co robi moja postać. Do, to co się dzieje wokół mojej postaci oraz przeważnie stan mojej postaci.
mhm,
Try, czyli czy moje do się powiedzie w danej akcji. Opis, czyli trwałe do. Opis 2, czyli trwałe do do danego miejsca, na przykład, że ptak nasrał na szybę.
no,
I na przykład med też może być, czyli to jest odgrywanie głównie ran mojej postaci.
tak, tak, dobrze, bardzo. Okej. A możesz kłamać na dół?
Nie, ogólnie zabrania się kłamania na komendach narracyjnych.
Mhm, tak, dobrze. A ile możesz razy użyć try na akcję?
I jeden raz. I tylko wyłącznie na samym sobie, na innym graczu nie mogę.
Tak, tak. Dobra. A podaj przykład power gamingu bez przemocy.
Ukośnik mi, podchodzi do gościa, ukośnik do, a czy ukośnik mi znowu. A czy nie, bez tego podchodzenia. Ukośnik mi podchodzi do faceta, załóżmy, nie? Tak po to, żeby było zobrazować mu i zabiera portfel.
Aha.
No, no dobra.
Bez dół, wiesz.
Mhm. Bez żadnego dół tego, dobra.
Tak, tak.
A na przykład jakbyś poszedł se AFK na serwerze, tak na chwilę musisz się iść odlać i siedzieć se z kolegami, tam z towarzystwem. Musisz się iść odlać, co byś im powiedział na przykład, jak coś kreatywnego?
No zależy, jaka jest sytuacja, na przykład załóżmy, nie wiem, jak jedziemy w samochodzie, no to po prostu piszę ZW, no bo wtedy to akurat nie wypada. Ale na przykład jak stoję na parkingu głównym, gadam sobie, nie wiem, coś tam obgadujemy, no to powiem, że idę się wysikać, że poczekam chwilę, bo mnie ciśnie.
No, no, no.
Pójdę, odpalę jakąś tam emotkę albo napiszę na ukośnik mi i pójdę na ZW, nie? I napiszę że też między innymi, że jeszcze ZW idę, nie? Tak po prostu, żeby było imersyjnie.
No tak, dobra. Okej. Fajny masz pomysł na postać. Dobra, a powiedz, co to znaczy IC i OC.
Tak? Co mówisz?
Co to znaczy IC i OC?
O, co to jest out of character, czyli realne życie, a IC to jest in character, czyli w grze.
Tak, dobrze. A inicjacja?
No jest to po prostu. To akurat trudno mi ten jakkolwiek wytłumaczyć, no bo przeważnie się kojarzy inicjacja, wiesz, że masz prawo zbombienia kogoś, ale to pewno można byłoby lepiej ująć, nie, niż tak jak teraz ci to powiedziałem, no ale inicjacja no to może, nie wiem. Jakby to można było ująć. Jest to może po prostu inicjacja, czekaj, jakby to można było ująć, no bo wiesz, tak, takim językiem potocznym na bojówce, no to bym to powiedział, że mam po prostu prawo do, wiesz, rozjebania kogoś.
Mhm.
Załóżmy, że jest to możliwość do przeprowadzenia rzeczy crime w akcji hostylnej, znaczy, a ogólnie w akcji RP. Inicjacja daje mi możliwość wykonania rzeczy crime podczas akcji.
No po prostu to jest zapoczątkowanie jakiejkolwiek akcji roleplay, nie? Z drugą osobą.
Albo tak, albo tak.
No, tak w skrócie, nie?
Mhm.
Dobra, a co to metagaming i BW?
Metagaming to jest przenoszenie informacji z OC do IC, a BW to jest Brutally Wounded, czy jakieś tam coś takiego, czyli stan BW naszej postaci, czyli nasza postać jest na chwilę tam nieprzytomna albo przytomna, no zależy, jak tam to odegramy.
No.
Ale nie może nic zrobić.
Dobra, i twoje ulubione, co to jest RDM i VDM?
RDM jest to zabicie osoby albo bicie osoby, nie musi to do BW prowadzić, bez jakiegokolwiek powodu, bez jakiejkolwiek inicjacji, a VDM jest to przejechanie osoby, które prowadzi do BW, albo przejeżdżanie osoby, które nie prowadzi do BW, bez powodu.
Mhm. Dobra.
Ale gdyby był powód, to nie byłby to VDM, tylko byłoby to przejechanie.
No tak.
Tak samo jak w realnym życiu, załóżmy, kopią ci kolegę na ulicy, gościu odszedł, to jest taki, wiesz, taki, no to już trzeba mieć na żeby chłopa przejechać, no ale Przykładowo, nie wiem, gościu z nożem biegnie, goni babkę i wpier samochodem się w niego.
Tak. A.
To już jest taki, no, ciężki przykład, ale w tym momencie nie jest to VDM, bo miałeś powód, no bo typ gonił.
No tak, to jest dobry powód. Mhm. No tak. No dobra, a powiedz, co znaczy, coś w czym się różni CK od FCK?
CK to jest zabicie mojej postaci, a FCK zabicie czyjejś postaci, jakiegoś gościa, jakiegoś innego gracza.
Mhm. Dobrze. ACL?
<sighs> Wyjście z gry podczas akcji.
Mhm.
Combat log.
Mówi, że nie nagrywasz odcinka.
Z czego?
No bo ja widziałem u ciebie, jak tam WLK zdajesz gdzieś.
Nie, nie nagrywam.
Dobra. Gdzie tu jeszcze zapytać?
Nic, przepuść mnie. I się widzimy i charakter, i co się widzimy.
Nie robisz RDMA?
Nie, tu nie będę robił, uwierz mi.
Ja. A wyślesz mi link do kanału, bo nie mogę znaleźć na YouTubie.
Jeremiasz Factor.
A ja Jeremiasz Factor. Wpisuję Jeremi. O, jest Jeremiasz Factor. Kurde, no. Nie mogę uwierzyć.
Czemu? Ja nie jestem jakiś... Ja nie jestem gofres, że ja wiesz, mi muszą ludzie zapłacić, nie wiem, 1000 zł, żebym na ich serwer był.
No wiem.
Nie, ja jestem normalnym człowiekiem.
Wiem. Ja cię lubię po prostu, jakoś tak sympatycznie się wydaje. W sensie, no, jakiś... Po prostu się polubiłem, jak się zobaczyłem pierwszy raz, w sensie jakiegoś TikToka.
Miło mi. Ja też cię polubiłem. Też cię polubiłem, bo nie, też mnie z WL-ki nie bałeś, wiesz?
No, nie miło. <laughs> Zawsze może być, zawsze drugą szansę trzeba dać, nie? Ja wiem, że ty robisz RDM-a, lubisz.
Tak.
Oglądam odcinki.
Miło mi.
I ale wiesz, no. Mam nadzieję, że tu nic nie odwalisz, że będziesz se grał. No dobra, to czekaj. No masz WL-kę, mordonie.
Mam?
No, jakby co to... No, mam nadzieję, że nic nie zrobisz. Że będziesz fajnie se grał. Bo ogólnie serwer jest fajny, mi się bardzo podoba.
Dobra, dzięki za WL-kę. Trzymaj się.
No, pozdro mordo, siema.
Miłego dnia, cześć. Aż mi szkoda tego gościa, bo mnie lubi. Mówi, że ma nadzieję, że nic nie odpiera. No ja tu przyszedłem robić RDM-a, nie oszukujmy się, no bo... Ej, szkoda mi tego gościa, ale dobra. Tak jak kiedyś grałem na My Story, tam też zdałem WL-kę, tam też obiecywałem, że nie zrobię RDM-a, bo chciałem tam serio pograć. Ale z wszystko podejście administracji, ogólnie kolesiostwo, stawianie grubych 5 razy wyżej niż normalnego faceta, obywatela, mężczyznę, chłopaka. Nie wiem, czy to robić RDM-a. Jak to wstawię, to czyli, że dzień później albo kilka godzin później pojawi się odcinek z RDM-a.
No nic. To była WLK na G-Life, jak widzicie, była taka sobie. Po prostu trzeba znać regulamin, jakieś tam podstawy, jakieś takie rzeczy, co mogą się zmieniać na innych serwerach, na przykład odgrywanie postaci chorej psychicznie. U niektórych to będzie zabronione, u niektórych to będzie dozwolone. Kolega pytał, moim zdaniem w porządku. Brakowało tylko pytań podchwytliwych. Tak to WLK ok. Na razie, cześć, dzięki.